Aspirant Wojtuszek, ruch drogowy Bielsko-Biała. Jestem na miejscu zdarzenia drogowego, gdzie brały udział dwie renówki Scenic z Laguną. Pani kierująca Scenikiem nie zastosowała do znaku B20, czyli tak zwany stop. Wyjechała na drogę z pierwszeństwem przejazdu, gdzie doprowadziła do zdarzenia z Laguna. W wyniku zdarzenia nikomu nic się nie stało, byli tylko kierujący w pojazdach. Także kolizja zakończona ukaraniem pani z Renault Scenic.
Marcin, na dół zmieść taką warstwę, zostawił.
Piotrek, uśmiechnij się na dach.